Ej, jakby co, streama może urwać, bo widzę, że są dropy jakieś.
Dobra, olać streama.
Dobrze.
Urwie ci.
Nie olać streama, tylko piętnaście osób ogląda, więc...
Ale urwał. Ale urwał. Jak zaczynamy?
Jak najlepiej.
Tak, będzie widać, oni zaczynają.
Pamiętajcie, że gole dzisiejszy.
Tak.
Aha.
O, boż.
Głupia strata była, kurna, i zaraz prosto pada na bota.
No.
Dawać gram.
Czyko masz.
No to.
Dobrze jest.
Kurde, rożę.
Nasz.
Nice.
No kurwa, myślę, że poleci na górę.
Przed polem.
Brawo.
Nice.
Nice.
Brawo.
Ładnie, Lukę.
Patrz, już robił to. Już robił to. Kurwa. Ktoś wbiegł i przestał robić.
Blokujcie.
Kurwa.
Kurde, ale co te boty tak to?
Ale czemu on tak wybił? Ktoś musiał kliknąć, na pewno ktoś kliknął, on by sam nie wybił.
Dokładnie, miał tyle miejsca.
Ja już nie wracałem, bo kurwa, no bez przesady.
Niemożliwe, że tak wyjebał.
Krystik na drugi ty stajesz. Kurwa, to nie jest normalne.
My się zabiegamy, jak tych bot będą tak wypierdalać tą piłkę.
Nawet nie ma mowy, kurwa.
dokładnie. Nie klikajcie, kurwa, jak ta piłka.
Ja wrócić nawet nie mogę.
W ogóle, leci do piłka do botów, to nic nie klikać, kurde. Niemożliwe, że on tak to wyjebał. Miał miejsce na wszystko.
No nie wiem.
Ale nie, tutaj to przymulenie było, widzę nawet po ruchach, że leci piłka i opóźnienie miałem z dwie sekundy dopiero, nie? A było dobrze, kurwa, znowu się zaczęło pierdolić.
Tylko, że- Tylko, że jest, Yy, Krystik długo nie grał na bramce, to też może być problem.
A, ale to nie wiem. No i...
Z jakie długo nie grał? Chyba ty.
Kiedy grałeś?
Nie wiem, pogrywam sobie na
No ale to bez...
A, no chyba, że tak.
bramce.
Na to nic nie poradzę.
No to jak uważasz, to już zrobisz. Ale dobra, teraz się skupmy na drugiej połowie.
No.
Nie wierzę, że bot podał taką piłkę, no to normalnie ten, to jest głupota. No.
Bez sensu w opie, no.
Ja nie klikałem, ale nie uznałem, że to normalnie po prostu wybił, no.
Ja, ja nigdy nie klikam.
Nie.
Nie no, przecież tam miejsce miał.
Ale ja gram jak włócz
Tam no sobie
Tylko biegnie na dół.
jak... Może może tylko.
Dobra, ja wychodzę, takie lagi mi się zaczęły, że no nie jestem w stanie nic zrobić.
Dobra.
Tylko nam się nie zbugował, kurde.
Pierdolony internet. No nie wiem.
O.
Uh.
Nice.
No wrzutę dawaj.
Rzuta.
Dobra.
Ja!
No ja pierdzielę, no.
Nie wiesz.
Prawie.
Dobra, jeszcze mamy drugi mecz. Wiluś, ty grasz, czy Krysik idzie na budę?
On się zmutował.
No.
Na pewno.
Oni kurna, tak naprawdę to bramki to my se raz bot stworzył je, raz Sancho im dał bramę tak naprawdę. Oni w ogóle akcji nie stworzyli.
Podejrzewam, gdyby Wiluś nie miał lagów, to byłyby te, te piłki bronił, no to też szczegół. No. To praktycznie, praktycznie obok niego te piłki były, tylko z opóźnieniem reagował.
To co mam robić?
No bramkę się pozmienię.
Czekaj, zaraz zobaczymy. Dawać się, to jest jedna, jedna bramka tylko. Żadne gole na wyjeździe nie liczą.
No.
Kurna, nie wiem czy to bot wybijał, że ktoś klikał, a naprawdę leci ta piłka do botów, do S O.
Dobra, mam.
Nie klikajcie kurna tego, naprawdę, nic. Żadnego strzału, nic, niech oni tego nie wywalają. Ty oni to tylko krzywo wywalają.
Ja nigdy nic nie klikam.
No dokładnie.
Wiesz, później jak piłka z powrotem wróciła na, naszą, na, na ich połowę, później oni od razu zagrali głową, to ja nie zdążyłem wrócić.
Czemu znowu zaczynają? Bo nie mam pytań.
A on nie ma Sancho.
Aha.
Nie, Sancho jest z drugiej strony.
Teraz z prawej strony.
A.
A, jest, proszę, no tak, no dobra jest.
Ale?
Ja pierdzielę.
<clears throat> No.
Uch, musimy się wziąć.
No.
Polipa. Musimy
Na boty to nie ma co w tym meczu liczyć, widzę, no to coraz failują. Jak gramy.
na nich siąść, kurna, to.
No. No w tamtym meczu na teoretycznie siedzieliśmy, tylko że no. Długie bramki straciliśmy.
Brawo.
Nice.
Chodź.
Jeszcze jeden.
Aj.
Kurde, no. Brawo.
Brawo, Krystyka.
Nice, Krystyk.
Kurde, ten bot w ogóle nic nie robi.
Nieraz tak wybija.
Kurde.
Aj.
Nice, dobra próba.
To dupy, że zakręcił.
Aj. No Adrian gra.
A kurwa, w ogóle to miało być pytanie do Miłosza ode mnie.
Kurde, to żenada, ja trzy razy już próbowałem różne rzeczy robić w tej akcji, kurna, i nic nie stworzyć.
Dobra, nieźle, dawajcie, ciśniemy i go.
No, spokojnie można gola strzelić. Na nich siąść, bo oni akcji to nic nie stworzą.
To musimy się też skupić przy obronie najbardziej ten. S P D C się muszą skupić, bo tam na boty to nie ma co środkowej obronie co liczyć w tym meczu.
Ale jak pobiegniesz, kurna, za botów, to wtedy yy, oni do tyłu wycofają, bo oni też tak robią.
Na razie to oni też prosto, no, do skrzydła i do środkowa.
Q W zagramy? Czekajcie.
O nie.
Pierdolę, te boty się ustawiają jak jakieś, nie wiem, czwartoligowcy.
Trudno, no, mamy boty i tyle, no. Jezu, ale ten lag to jest jakaś masakra. Weź nie podawaj do tyłu.
Aha.
No
Ja nawet nie mogę
O.
ja.
kontrolować swojego zawodnika.
Zobacz.
To się nie da. Ja nie, nie mogę w to grać, on jest takim delayem.
Trzeba wejść na, trzeba było wejść na początku.
Da, żałuję, żałuję, że po tym pierwszym lagu, co miałem na początku, nie powiedziałem, żebyśmy weszli.
Tak.
No.
Już trudno.
No to że jebać, trzeba dograć do końca.
Pucharze zawsze, kurwa, no, ja pierdzielę.
Tam zawsze <laughs> pecha na dominacji mieliśmy pecha w tym pucharze.
Nice.
No jest piła.
No i lag, kurwa.
Dobra.
Dobra, jeszcze dwa gole, dawajcie.
Trzeba coś powalczyć, wiesz, z tymi lagami to nie będzie łatwo. Teraz też miałem laga, kurwa, ja. Tak dobrze strzeliłem.
Może i bramkarz też ma laga, to może strzelać, jest sens.
Ja właśnie dziwię, jak oni to z nimi kontrolują, bo to masakra.
No ja nie wiem. Może oni nie mają laga, ja nie wiem, może.
Ja też, ja też nie wiem.
Dlatego, że oni
O kur...
Ja mam taki, ja mam w ogóle opóźnienie, nie tylko laga.
hostują czy coś.
No tak.
Oj. Dobra.
Brawo.
Nice, jeszcze.
Dawać, lecimy.
Jeszcze jeden.
Jeszcze.
Jeszcze jedną.
Teraz full, full siat na nich, one są obsrani.
To na czas pewnie grać.
Trudno, siadamy na nich, kurde.
Ta lag na początku, masakra.
Kurde, jakby tego nie by to bym przejął.
Rzucę.
Kurde. O!
Dobra.
No!
O ja.
Yeah.
Kurde.
No.
Góra.
S.
Lutuj, nice.
Kurde.
Kurde, nie wpadłem.
Dobra, jeszcze powalczymy.
No nic. O.
Drugiego.
Albo nie skończysz potem.
A, skończę to. Nie, nie dało się. W tym lagu, nie oszukujmy się.
Przegraliśmy z lagiem.
Dobra,
Nie no.
My, my, nie, nie wiem.
dobra, graj.
Naprawdę jesteś taką pechową drużyną.
Spokojnie, spokojnie.
No, miesiąc,
Te
Fiu, fiu.
tysiąc.
swoje też zagrali, wykorzystali, tyle, no co.
No tak.
No swoje zagraję, ale nie oszukujmy się, no, mnie się tak fatalnie grał w tym lagu, nie? Ja uważam, że ten lag mocno przeszkodzi.
Klątwa dominacji pucharowa została, niestety. <laughs>
W sumie nie tylko dominacji, bo ja w każdym klubie, który grałem, to puchar to była jakaś jedna wielka porażka.
No a tylko polski, kurde, europejski.